Cześć, z tej strony Marek. Witam Was jak co tydzień na naszym kanale Aranżacji Wnętrz. W dzisiejszym odcinku będzie dziesięć denerwujących, frustrujących materiałów, mebli, urządzeń, które podejrzewam, że mogłeś użyć u siebie w domu lub planujesz to zrobić. Jak i ja to zrobiłem swojego czasu, mimo że zajmuję się tym całe swoje zawodowe życie. Często jest tak, że stawiamy ponad praktyczność po prostu design. Pamiętaj, Twój dom może być podziwiany, lecz przede wszystkim powinny być przyjemny w użytkowaniu. Nie przedłużając, prośba, zasubskrybuj mój kanał, zapraszam do siebie na Instagram i TikTok. I zaczynamy. Pierwsza rzecz, która właśnie jest zazwyczaj wybierana ze względu na wygląd, ok, ale niestety, niestety <laughs> musi być też praktyczna. Chodzi o umywalki, umywalki łazienkowe. Bardzo często wybieramy takie, które mają proste, płaskie dno. Słuchajcie, okej, tylko pamiętajcie, woda, w zależności jeszcze gdzie baterię ustawiliście, będzie chlapała się na wszystkie niestety strony. Nie wiem, czy na tym ci zależy, żeby wycierać wokół umywalki lustro co chwilka po każdym użyciu. Jasne, zazwyczaj po prostu myjemy ręce, dłonie, zęby, tak, ale czasem chcemy zrobić przepierkę, a tu ta umywalka jest niewysoka. dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście centymetrów głębokości. I co dalej, tak? Kolejna sprawa, nie przemyśleliśmy i umywalka ma bardzo cienki bok, gdzie nie możemy nic odstawić, e, żadnego mydła, płynu, a po boku już nie mamy blatu e, z szafki umywalkowej, bo ładnie wygląda. Ładnie wygląda, bo faktycznie to ładnie wygląda, ale umywalka musi spełniać swoje trzy rzeczy. Dwie na sto procent. No nie powinno się chlapać, nie powinna ta woda pryskać na wszystkie strony, a naprawdę bardzo często takie umywalki są wybierane. Powinniśmy przemyśleć, gdzie ostawimy mydło, płyn, czy mamy na to miejsce, no i trzy, ewentualnie, czy będziemy robili przepierki. Dobrze, idę do punktu drugiego, bo ten punkt jest zazwyczaj, puf, zazwyczaj bardzo, bardzo, bardzo często nadal robiony, wybierany ze względu na design. Tak, kuchenne szafki, ale nie tylko kuchenne, ale przede wszystkim kuchenne szafki bezuchwytowe. Bardzo ładnie to wygląda. Minimalistycznie, super, fajnie, w lakierze je robimy. Jest wszystko fajnie, dopóki kobiety z długimi paznokciami nie chcą otworzyć zmywarki lub zamrażarki. No jest problem. Niestety jest problem. Zwróćcie sobie uwagę, jeżeli będziecie planowali taką kuchnię, idźcie do studia kuchennego, spróbujcie otworzyć, szczególnie panie, które mają dłuższe paznokcie, które szybko mogą stracić. A nie wiem, czy na tym im zależy, wątpię. Chyba nie. E, sprawdźcie to, zobaczcie. E, panowie mają mniejszy problem z tym, bo nie mają takich długich paznokci zazwyczaj, ale mimo wszystko. Druga rzecz przy tych e, szafkach, pamiętajcie, że mimo, jeżeli ma, e, że macie krótkie paznokcie, ten lakier, te uchwyty wyfrezowane będą się drapać. No bo jakoś musimy otworzyć tą każdą szafkę i lub pociągnąć właśnie za zamrażalnik czy zmywarkę. A te urządzenia się zasysają niestety bardzo mocno i jest wtedy problem. Szybciutko, jak zwykle, idę do punktu trzeciego. Trzeci punkt to krzesła. Krzesła z ostrymi zakończeniami, z ostrymi nogami. Jeżeli położycie sobie panele, panele laminowane, drewno, drewno jest bardzo miękkim materiałem i nawet przy takich grubszych nogach możemy porysować. Ja wiem, na pewno ktoś zaraz powie, jasne, słuchaj człowieku, ale są filce. Tak, są filce. Ja mam płytki, a mam też filce pod krzesłami, żeby mi nie piszczały po prostu, ale te filce się ścierają. I później raz, dwa można porysować. Moja koleżanka, która ma bardzo ładny mikro, mikrocement położony, posadzkę betonową w domu, po miesiącu miała już scharataną po prostu przy stole. No dajcie znać, ale chyba nie na tym Wam zależy. Następny punkt, a może zanim powiem o następnym punkcie, to jeżeli nie chcesz zrobić takich problemów sobie na przyszłość faux pas, to zapraszam do siebie na konsultację. Link znajdziecie w komentarzu i w opisie tego filmu. Konsultacje wnętrzarskie, jeżeli masz jakieś pytanie, problem, chcesz dobrze urządzić swoje domy, mieszkanie, zapraszam. Panele laminowane nieodporne na wodę. Słuchajcie, ja bardzo lubię panele, nie jednym odcinku już o tym wspominałem, że panele to jest super rozwiązanie, bardzo wytrzymałe, tak, bo to jest sztuczny materiał i on jest bardzo wytrzymały. I ja tu zrobiłem właśnie sam e, taki błąd, bo dałem panele nieodporne na wodę, a są teraz takie, chociaż są droższe, ale są, e, dużo jest takich do wyboru, do sypialni. No bo słuchajcie, no w sypialni, w garderobie, no cóż tam, pływać nie będę, a mimo wszystko e, szklanka z wodą stała na szafce nocnej. Nie ja, żeby nie było, to nie ja. Ktoś popchnął, nie będę głośno mówił kto, moja żona, e, i rozlała się woda. No oczywiście coś tam pozbierała w nocy, e, po, po, powycierała, ale mimo wszystko dostała się ta woda. No i jest wybrzuszony, jest zniszczony i tak naprawdę do wymiany, bo z tym już nic nie zrobimy. Zastanówcie się, jeżeli jest możliwość, niekoniecznie naprawdę odporną na wodę, ale na wilgoć dać, e, zakupić, to to zróbcie. Kolejny punkt e, to zrobiłem sam u siebie w mieszkaniu już lata, lata temu, kilkanaście lat temu, farba dekoracyjna z takim werniksem e, położona na ścianach, akurat ja miałem w przedpokoju, ostra farba dekoracyjna. Ja mam, jak ktoś ogląda moje live'y, może zobaczyć, ja mam u siebie ścianę trzy D, gdzie kurz się oczywiście też zbiera, ale nie ma najmniejszego problemu, żeby to wytrzeć. Na tych ostrych tynkach takich kurz też się będzie ścierał, zbierał, ale zetrzeć to naprawdę jest sztuka. Jest to no, kłopotliwe bardzo. Trzeba by było odkurzać.
Nie każdemu o to chodzi, żeby co tydzień sprzątać takie ściany. Kolejny punkt. Powiedziałem o szafkach kuchennych bezuchwytowych, bo jak już mówię o tych błędach, które ja w życiu popełniłem, to powiem akurat nie w kuchni, ale w wiatrołapie. Tu proszę, jest zdjęcie. Dałem takie uchwyty nabijane. Jest ok, on to jest fajny, minimalistyczny kształt, jest dużo takich uchwytów, tak więc kolorowych oczywiście, czarnych, białych, srebrnych, et cetera, które można zastosować, ale jeżeli macie wąsko, mało przejścia, szczególnie w kuchni, gdzie bardzo dużo pracujemy, to będziecie się uderzać o to. Nogi nie będą wam za nic wdzięczne, bo siniak będzie na siniaku. Możecie sobie nawet wręcz ubrania potargać. O kieszeń zaczepicie i raz, dwa zniszczycie sobie takie ubrania. No, no zastanowiłbym się, jeżeli masz takie uchwyty, to bardzo łatwo je wymienić. Po pierwsze, ciężko taki prosty uchwyt pociągnąć, jeżeli jest szafka mocno załadowana, jest ciężka po prostu. Po drugie, właśnie możemy się sobie nabić siniaka czy uszkodzić ubranie, a łatwo to wymienić. Jeżeli masz coś takiego, zrób. Nogi na pewno będą Ci bardzo wdzięczne. Ok, już siódmy punkt. To akurat zrobiłem u siebie w domu, ale z pełną premedytacją, ale niektórzy ludzie hmm, znowu stawiają design ponad praktyczność i wybierają tego typu lampy, lampy, klosze, yy, nie pomyślawszy o tym, że daje to mało światła. Chodzi o lampy, które nie, ma, nie są szklane, nie są z abażurem, tylko blaszane i daje to strumień tylko w dół. To fajnie może zadziałać tak jak ja mam to nad barkiem e, lub nad stołem, ale tu już trzeba przemyśleć, żeby gdzieś dać również światło takie, które oświetli nam większą część e, tego miejsca. No ale nad stołem można, żeby strumień skierować, bo to sprzyja rozmowom, strumień skierować nad sam stół. Ale jeżeli wybierasz taką lampę tylko dlatego, że ci się po prostu spodobała i nie pomyślisz, że po prostu będzie mało światła, to nie idź w tą stronę. To zapisz się do mnie na konsultację i zapytaj, czy warto. Nie, lepiej po prostu dać klosz, klosz szklany, w zależności jaki, to też już kilka razy mówiłem u siebie w domu, lub z jakimś abażurem. Ok, ósmy już punkt. Znowu wracamy do kuchni. To jest najdroższy błąd, jaki możemy zrobić wśród wymienionych tych wszystkich dzisiejszych punktów. Dziesiąty punkt będzie taki, który bardzo wiele ludzi robi. Bardzo, bardzo, myślę, że osiemdziesiąt procent zrobiło kiedyś to w życiu. Ale teraz ten ósmy. Blaty akrylowe. Bardzo drogie, bardzo szybko się niszczą. One są bardzo plastyczne, bardzo fajnie można z nich robić umywalki, nogi od razu bez spoin, bez łączeń, świetnie to wygląda. Znowu stawiamy design ponad praktyczność, ale bardzo szybko się rysują, bo są plastyczne. Dlatego jeżeli położysz garnek, czajnik, przesuniesz coś, położysz garnek rozgrzany, w związku z tym, że to jest plastyczne, zostanie ślad. Jasne, można to reperować, można to naprawiać.
Jak drewno, blat z drewna, ale chyba nie o to chodzi znowu. Dobrze, dziewiąty punkt też bardzo ładnie wygląda. Też znowu postawiliśmy design ponad wygląd. Biała sofa. No, właściciele kotów, psów to wiedzą, że to nie tędy droga. Jeszcze biała sofa e, skórzana, dżinsy się e, odznaczają bardzo szybko, z materiału szybko można ją po prostu pobrudzić. Nie mówiąc już o małych dzieciach. To wiadomo, ale my te dorośli też nie zawsze na imprezie jesteśmy uważni. E, jeżeli masz jeszcze welur, szybko to wytrzesz, jasne, można to wyprać. Ale bardzo szybko można pobrudzić. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Nie będę przedłużał, tylko przechodzę do tego dziesiątego punktu, który jest często niestety, stety, sorry, stety, z jakiegoś punktu też stety wykonywany. Znowu stawiamy design, w tym przypadku dobrze, tylko trzeba pomyśleć, w jaki sposób. Chodzi o białe fugi przy płytkach. Tak, ja też polecam do białych płytek białe fugi, e, nawet na podłodze. Mhm, tak, a taki praktyczny jestem. Tak, tylko jakie? W tym przypadku po pierwsze muszą być cienkie e, te fugi, a nie trzy, cztery, pięć milimetrowe. Po drugie, a nadal takie ludzie robią, albo są płytki fazowane i wtedy ta fuga tak dużo wychodzi, jeżeli nie jest płytka rektyfikowana. Po drugie, nie dawałbym fugi cementowej, bo fuga cementowa każda będzie się brudziła. Proponuję dać epoksydową fugę, wtedy macie święty spokój. Kolejna sprawa, zaimpregnować fugi, nawet cementowe. Można fugi zaimpregnować. Należałoby to powtarzać co dwa trzy lata. Znaczy może tak, z początku od razu dwa razy się impregnuje, później najlepiej po pół roku, po roku, po dwóch latach i później już rzadziej, bo tak już tego nie zmywamy. Ale wtedy jest to no, praktyczne, tak? Będzie ta fuga biała, a nie czarna między białymi płytkami. Dlaczego polecam białe płytki? Ponieważ, yy, znaczy, przepraszam, fugę białą do białych płytek, ponieważ to płytka ma być ładna, a nie fuga. Jeżeli damy do tego szarą, brązową, czarną, automatycznie fuga wejdzie nam na pierwsze miejsce, a płytka się straci. Będziemy widzieli kratownicę, a niekoniecznie zwracali na piękno tej płytki. No dajcie znać, czy te punkty kiedyś dotyczyły również Was, albo dotyczą może. Może planowaliście teraz coś takiego zrobić, czy może wśród znajomych. I ile z tych punktów? U mnie było na dziesięć trzy. Mimo że zajmuję się tym całe życie, Mam teraz białe płytki, fugi przy płytce, czyli cztery, ale są one cały czas białe. Magia. Magia. Zapraszam do siebie na konsultację, jeżeli nie chcesz popełnić takich błędów albo upewnić się, czy to, co planujesz, robisz, będzie słuszne i dobre. Zapraszam do zakupu e-booku, który jeszcze jest w promocyjnej cenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, a tam jest sporo takich błędów wypełnionych, jeżeli chodzi o łazienki. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się przydał. Jeżeli tak, to proszę, jak zwykle zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, bo niestety algorytm z YouTube'a należy nakarmić. Widzimy się za tydzień, a ja na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć. Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry, witam serdecznie, witam serdecznie wszystkich. Tak musiałem zwołać tą mini konferencję, żeby odpowiedzieć na te kalumnie, na te nieprawdziwe hasła, które, no nie wiem kto rzuca, podejrzewam, ale no nie będę wypowiadał nazwisk tutaj. Nie od tego ja jestem, wy dziennikarze na pewno lepiej i szybciej dojdziecie do prawdy. Ja jestem tutaj po to, żeby odpowiedzieć i zarzucić kłam tym hasłom. Pytacie, czy teraz filmy moje będą płatne? No nie, no co za bzdura. No kto to wymyślił? Absolutnie nie. Wszystkie filmy były, są i będą bezpłatne. Wszystko, co dotąd było, będzie nadal takie samo. Nie będzie zmiany w zaangażowaniu, nie będzie zmiany w ilości filmów, ani w długości ich. Nie. To pytacie to, po co to wsparcie? Po co jest mi ono? Co możecie zyskać? No, zyskać możecie dużo więcej. Po prostu coś więcej dam od siebie. Wy postawicie mi kawę, a ja w zamian zapraszam Was na prywatnego live'a. Będziecie mieli znaczki, po których rozpoznam zaraz na czacie, że to wy piszecie. Te osoby, które mnie wspierają i będą one miały pierwszeństwo, żebym im odpowiedział. Tak, czy to w komentarzach, czy na czacie. Poza tym będą ankiety, dodatkowe filmy dla wspierających. No myślę, że warto. Oczywiście ktoś powie, piętnaście złotych to dużo, no, dwadzieścia pięć złotych jeszcze więcej. Oczywiście, lecz nie musicie tego robić. Jeżeli chcecie postawić mi tą kawę, będę bardzo wdzięczny. Pytacie, no to co się zmieni teraz dla nas, dla tych, którzy nie wspierają? No nic, nic, nic się nie zmieni. To, co odpowiadają, nie będę wymieniał kto, to to są bzdury po prostu. Bzdury. Ja wiem, wiem, było pytanie, tak? Zdaję sobie sprawę, tak. Oczywiście, po co mi to, jeżeli mam współpracę płatne z firmami?
No słuchajcie, jest współpraca, oczywiście, bo ten kanał był budowany latami, latami, przez które nie brałem żadnych pieniędzy. Teraz dzięki temu, że ta współpraca jest, mogę z większą intensywnością poświęcić się nagrywaniu filmów. Mogę kupić lepszy sprzęt. Dzięki temu śpię spokojniej też. Czy jest dodatkowy, będzie planowany dodatkowy rozwój? Tak, słuchajcie, no dzięki temu wsparciu, dzięki temu, że postawicie mi tą kawę raz w miesiącu za piętnaście lub dwadzieścia pięć złotych, to już kawa z czekoladą będzie. Dziękuję bardzo, lubię słodkości. Tak, za to, jeżeli mi postawicie, zainwestuję w sprzęt. Niestety, mikrofony się psują. Wy macie bardzo dobre, mnie niestety na nie jeszcze nie stać, ale mam nadzieję, że będzie. Dzięki Wam. Dodatkowo, no chcę wrócić do programów wnętrzarskich. To jest fajna sprawa. Podobają się Wam, ale niestety, no praca moja i pracowników, montażystów kosztuje. Kosztuje, a te programy dużo czasu nam zabierają. No mam nadzieję, wierzę głęboko, że odpowiedziałem wszystkim tym nieprawdziwym hasłom, że rozumiecie teraz moje podejście, że nic się nie zmieni, nadal jest tak, jak było. Nadal będą filmy, nadal wszystko będzie za darmo, ale jeżeli ty, ty chcesz coś od siebie dać w zamian za tą moją pracę, to będę Ci bardzo, bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo. Kliknijcie przycisk wsparcie, sprawdźcie, co otrzymacie w zamian. W zamian za tą miesięczną, raz w miesiącu pomoc. Do zobaczenia na następnej konferencji. Cześć!